Witajcie widzowie w kolejnym odcinku Toca Boca, a dzisiaj zakupiłem hotel nowy i oczywiście to jest hotel nowy, który zakupiłem. No to będzie oczywiście historia i zapraszam do zaskrybowania mojego kanału. To więc zaczynamy. Tim, tim, tim. Hej! Zamawiacie coś na hotel? Tak. To miłej zabawy, a ja idę na trzecie piętro. My zamawiamy ciasto. Ja też. Pierniczek. To nie jest do jedzenia. Właśnie, że jest. Czy ty zjadłaś dekorację? Dlaczego? Chwila. I już po kłopotach. My zamawiamy ciasto. Już. Proszę. Macie talerz? Nie. Pysznie było państwo? Tak. A wy co zamawiacie? O. Miałem się do góry. No właśnie jadę. O. My chcemy... Uuu, a co to? Toż tam jest. <gasps> To strój. Czemu ukradłaś prezydentowi stół? Kupiłem sobie taki sam. A. No to co jemy? Myślę, że frytki i hamburger. O, byłoby najlepiej. A ja sobie wezmę ciastko. No, najlepiej. Am niam niam niam. Am niam, am niam. O, am niam. Dziękujemy. Ja się sobie zjem to. Albo nie. Dobra, dziękujemy. Nie ma za to. A ja sobie wezmę takosa. I piękne ciasto. O, borówki. O, miam, miam. A ty, żono? Ja? Ja się najadłam. Ja bym sobie wzięła coś stąd, ciasteczko. O, am miam. <laughs> Ale fajnie, no. Tam, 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 tam. Uuu. Kolejny. O. <laughs> Oj, nie mogę postawić. Nie chcę tego. Poczekalnia możemy wchodzić? Proszę kartę. Czekajcie. Zapomniałem wyciągnąć tego. No to patrzymy.
Pip, pip, i, i, i. Oj, karta jest 2003, a jest 24. Nie wchodzi pan. Fu. Wychodzę. Nie udało ci się? Mi się uda. Gdzie moja karta? Dawaj. Napiszę tutaj. Psy, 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 psy. Mam 24. Okej. Psi. I, i, i. Pani może wchodzić. Ui. Czy to wystarczało tylko napisać jakiś numer? Ja sobie idę do góry. Na drugie piętro. Ej, pani nie chce futraka? Nom, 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 nom. U, jedzonko! Jak to otworzyć? Pip, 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 pip. O, mniam, u, mniam. <laughs> U, pip, pip, pip. Łazienka! Już. O, prysznic. Ręczniczki jakie są. Halo, ręczniczki. Trzeba być cicho. Nie. <gasps> Spa. Chwila. Gdzie te ręczniki? O, ręczniki! Chwila. Kartę odłożę. A tutaj papiery. No to wchodzę. Będę się tak kąpać kilkanaście dni. Uuu, ej, co jest? Znika pianka? Ggy, ggy, ggy. Wow, dziecko! Ja to dopiero mam papier toaletowy, żeby sobie wytrzeć buźkę od tego spania. Hej, gugu, baba. Ej, dziecko. Ja sobie wyczyszczę gumeczkę. Hej, a co to jest? Dlaczego ty cały czas jesteś w pontonie? Bo dzisiaj jest basen, nie słyszeliście? Tak, słyszeliśmy. O, jedzenko. Czekolada. Tatuś lubi czekoladę. A mamusia i synek lubi ciepłą wodę. Jop.
Łazienka. Ja się umyję. A, mokre mam ciuchy. Nie pomyślałem. To nie na tym piętrze. Oto. Śpimy. Hej, ja też śpię. O, hej, hej. Tutaj są ręczniki. O. O. A to to. Szampon. Aha, a to kosz? Tak. U, a tu ręczniki fajne. No, przepraszam, że przeszkadzam. A to to. Jakiś zawrożysty sprzęt? Nie, to wykrywacz. A tu mamy piękny guzik, który odpala nam takie małe łóżeczka. Uuu, fajny domeczek. Tam tylko jakieś małe szczury mogą wchodzić, jak mój kotek. Miau. Miau, miau. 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 O, usiądę sobie na fotelu, miau. No, dla kotów to może być zabawa. Przepraszam. Miau. Muszę zamknąć. No dobra, pani się dowiedziała coś. No. Uuu, basen! Ja już się tak odpaliłam, że aż muszę wskoczyć. No, ręczniki. Tu? Tak. Uuu. Ciuch sobie wezmę do ręki, albo... Ty, to co jest? Ja potrzymam pani, jednak nie. O. Fajne. Ej, ale fajne. Nie, tu jest lepszej. Oj. 2 godziny później, kobieto. Muszę wyjść. Już się uziemniłam. A. Muszę odłożyć. Matko, matko. To jest, to jest. Teraz ja. Oj, zmoczyłem ciuchy. No, lepiej pomyśleć. Nic tu nie ma. To jest dla kobiet. Jacuzzi, chwilunia, my tu przed chwilą byliśmy. Tylko się ubiorę. Albo i nie. Dobrze wyglądam jako prezydent. Jeszcze się nakremuję. Odżywkę.
Już. Muszę zejść na dół. No, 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 poproszę jednego burgera. Już. I frytki oczywiście. Nie, poproszę to. Zamawiamy dwa kraboburgery. Kraboburgery? Kraboburgery masz pod tłustym krabem. No, to burgery. Dobrze? Z frytkami. Tak. Oki. Proszę. Proszę. I proszę. Am, niam, niam. O, wow. No to musimy już kończyć ten odcinek, widzowie. To więc pa, pa w kolejnym odcinku. Mój talerz.